O i super, kolejne pole się udało skosić. Dzwonię do Adama, żeby przyjeżdżał, bo mam pełen zbiornik, a chcę jeszcze jedno pole dzisiaj skosić.
No co tam?
Ty, ja już skosiłem te pole pod lasem, no i mam cały zbiornik, a ja jeszcze złapałbym te za laskiem. Tam dosłownie będą z dwa przejazdy, to już jutro bym nie jechał. Tylko dzisiaj po drodze bym je skosił. Tylko ty musisz mi przyjechać z przyczepą na te pole za laskiem.
Ty, ale ja to już leżę w łóżku, to tak średnio, żebym przyjechał.
Oj, nie rób sobie jaj, która to dwudziesta? I ty byś już leżał w łóżku, daj spokój. Wsiadaj w ciągnik i dawaj, bo zaraz będę na miejscu.
No trudno, to muszę się rozebrać z mojej piżamy, założyć te brudne i zaraz będę.
To tam szybciej, bo zanim dojedziesz, to ja już będę czekał.
Oj, żebyś się tam nie zdziwił.
No ja już jestem w połowie drogi, a zanim ty się wygramolisz, ruszysz, to daj spokój. Będę musiał jeszcze na ciebie czekać z dziesięć minut pewnie.
Ja już siedzę w ciągniku. Chwila, moment i zaraz tam będę. Dobra, kończę, bo odpalam sześćdziesiątkę. A i chcę jeszcze coś nagrać. Jeszcze światła. O, i teraz można jechać. No dzwonił Jarek. Ja to już sobie tutaj sprzątałem w stodole. Myślałem, że już nigdzie nie będzie trzeba jechać. A on dzwoni, żebym z przyczepą przyjeżdżał, bo ukosił zboża i jeszcze na jedno pole jedzie. No to co, nie ma innego wyjścia, muszę jechać. Ale dzisiaj dobry dzień, rosy jeszcze nie ma. Chyba nie ma, w sumie to nie sprawdzałem, ale nie powinno być. Gaz do dechy i jazda, bo muszę z nim wygrać. Śmiał się ze mnie, że do jutra nie dojadę, a ja go zaskoczę i to ja będę tam pierwszy i to ja będę na niego tam czekał. Tutaj to nie ma co się pchać, bo tu nawet nie ma miejsca, żeby mógł się wysypać. Opatrzcie, kto jedzie. No prawie, prawie, ale go wyprzedzę i będę pierwszy na polu. Ha, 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 no i wygrałem, jest za mną.
No niestety blisko było, prawie z nim wygrałem, ale jednak te tony, co mam w zbiorniku, robią swoje no i nie mogłem zbytnio przyspieszyć.
Tutaj jest taki mały kawałek, że on dłużej będzie mi teraz sypał na przyczepę niż go kosił.
Już końcówka została. Dobra, wysypane, no to lecimy z tym polem, no i kończymy zabawę na dziś.
Tak siedzę w tym ciągniku, może wyjdę i wam pokażę, jak to wygląda z zewnątrz. Jarek już wraca, to tylko zostanie mu tylko przejechać w stronę do lasku i pole będzie skoszone. No i jutro już tu nie będziemy musieli przyjeżdżać. Na jutro zostały chyba tylko dwa pola, więc zaraz koniec żniw. No i co więcej, już nie mam nic do powiedzenia. Dobra, wracam do ciągnika i czekam, aż skończy kosić.
Został mi o taki pasek, ale no za jednym razem go nie złapię. Trzeba by było większy header kupić do bizona, to wtedy robota by szła. Nie no, jak coś to nie planuję zmieniać kombajnu. Mam za mało pól, ale to zaraz się zmieni. Już się kończą żniwa. Zaraz będę się odzywał do ludzi, z którymi jestem poumawiany na zakup pól. No i będę od każdego je kupował.
W tym sezonie już mam co kosić. A co to będzie się działo w kolejnym, jak dojdzie mi te kilka nowych pól? Ogólnie to zaraz trzeba będzie kupić jakiś fajny rozsiewacz do nawozu, bo ten co teraz mam to jest za mały, no i może opryskiwacz. Ale tego jeszcze nie wiem. Dobra, na dzisiaj koniec roboty. Wracamy na gospodarstwo. Ja bizona zostawiam u mnie na gospodarstwie, a ty jak coś to możesz wjechać przyczepą do murowanej stodoły i tam zostawić cały zestaw.
Dobra, to tak zrobię. A jutro jak będę jechał do kurnika, to pojadę swoją sześćdziesiątką i pewnie też potem będę nią woził resztę zboża, bo już nie będzie sensu, żebym przepinał do twojej.
No i ja jutro pojadę kosić z samego rana i pewnie będę na ciebie czekał na polu, to w sumie od razu przyjedziesz tym zestawem i tyle. Ale to jutro wszystko się okaże. Dobra, wracamy do domu. Kombajn złożony to można spokojnie wracać. Jutro z samego rana pojadę na pole, które jest za oborą Marka sąsiada, bo tam o nim ostatnio zapomniałem i pojechałem najpierw na to duże, a potem do Adama. I jakoś tak to wyszło. No to jutro tamto wykoszę. Potem przyjadę na te duże, za co jest za płotem. No i zostanie mi w sąsiedniej wiosce kawałek. No i to będzie wszystko. Tutaj ostrożnie trzeba wyjechać, bo te krzaki wszystko zasłaniają i nic nie widać. Ale w sumie kto w tą stronę będzie jechał o tej porze? W dzień to bym jeszcze zrozumiał, ale teraz. Tak się zastanawiam, czy na jutro już umawiać się z Kazikiem na koszenie. Czy może się wstrzymać i dopiero jutro jak skoszę, to do niego zadzwonić i umówić się na kolejny dzień. No bo w sumie to nie wiem, czy ja dam radę oblecieć moje i jego pola. A no i w takim razie, skoro ja już będę kosił tylko u Kazika i może jeszcze u któregoś z widzów, to muszę dać Adamowi jakąś robotę. Ale pewnie weźmie czternastkę i pojedzie belować. No to samo belowanie mu zajmie spokojnie z dwa dni. No bo jak on będzie zaczynał około dwunastej, to do siedemnastej, może osiemnastej będzie belował, to tak z dwa dni powinien tam belować. A ja w tym czasie akurat powinienem skończyć kosić u ludzi. No i dobrze by było też pojechać na łąki i zobaczyć, jak tam wygląda trawa. Czy jej przypadkiem nie trzeba już skosić, to też mógłby Adam zrobić. Albo ja to zrobię, zobaczymy. Witam was widzowie. Otwieram szybko bramę i jadę szybko kosić bizonem, bo trochę mi się przysnęło. Budzę się, a tu dwunasta. Zjadłem coś i już w pół do pierwszej. Tyle dobrze, że się z nikim na koszenie dzisiaj nie umówiłem i że tylko u siebie dzisiaj koszę, bo już byłbym w dupie. No ale wczoraj coś tak czułem, że może lepiej się umówię, jak skończę u siebie, no. I miałem rację. I na dodatek coś tak się dziwnie zachmarza, oby tylko się nie rozpadało. Tyle dobrze, że słońce aż tak mocno nie będzie świeciło i będzie lepiej kosić, o ile nie spadnie deszcz. Dobra, ruszamy na pole obok Marka. No wczoraj wam mówiłem, jak tam wyglądała sytuacja, że przez pośpiech zapomniałem tam wykosić, ale to spokojnie dzisiaj sobie pojadę wykoszę i potem przejadę na pole za płotem. Tylko tutaj ostrożnie wyjechać.
Dobra, udało się. A no i witam nowego wspierającego, Wiktor Gromara. Dzięki za wsparcie. I ostatnio dodałem wam, drodzy wspierający, takie fajne oznaczenia i emotki. Jak nie zapomnę, to wam je pokażę na ekranie. Jak ktoś dopiero został wspierającym, to ma Władka przy niku. Potem jest trzydziestka, sześćdziesiątka, M T Z i na końcu czternastka. Planuję jeszcze coś dodać, ale to w przyszłości. Na razie zrobiłem taki i wydaje mi się, że są całkiem fajne. Więc jeśli ktoś ma wspierającego, to może teraz na całym YouTubie pisać moje emotki i je popularyzować. A wydaje mi się, że taki Władek czy trzydziestka to naprawdę super emotki. Wcześniej wspierający nie mieli żadnych emotek i mieli tylko byle jakie oznaczenia. I ostatnio tak mnie natchnęło, że to da się zmienić i można coś fajnego tu dodać. Więc wam dodałem. Jak ktoś ma jakiś fajny pomysł na emotkę, to możecie mi napisać. No bo Władek czy inny traktor to fajne, ale tylko aby sobie tak o napisać. A może dodać jeszcze jakąś typu lubię to, czy coś takiego, żeby to było użyteczne. Czyli żeby zamiast używać tych emotek, które są wgrane w YouTube'a, to żeby używać tych moich. No ale to już do was zależy, czy chcecie takie coś i co byście chcieli. Dajcie znać, a ja postaram się coś zrobić. O Marka bus stoi, to pewnie jest w domu. Ostatnio do mnie nie wyszedł, jak obok niego kosiłem. Może dzisiaj wyjdzie. Ciekawe, jak mu tam idzie ten biznes z paletami. U mnie to jest słabo, może maksymalnie jedną paletę teraz mam. A ciekawe jak u niego. On jak ma tyle tych tuneli, to pewnie więcej ich jest. Trzeba będzie się któregoś dnia z nim spotkać, bo dawno się nie widzieliśmy. Ale no brak czasu. On zajęty, ja zajęty, no i nie ma kiedy. A no i muszę się go zapytać, co tam z maluchem się dzieje. No bo on tam miał się tym zajmować, bo ja ogarnąłem mechanika, a on lakiernika. I jestem ciekaw, co tam się teraz dzieje. Został mi ostatni przejazd. Liczę na to, że uda mi się ten pasek jeszcze zmieścić i nie będę musiał biec, bo traktor. Ale znając moje szczęście, to zaraz zacznie się wysypywać. O, patrzcie, widzicie, kto tam w oddali stoi? No to Marek. Dobra, podjadę jeszcze kawałek i tak nie zmieszczę wszystkiego, więc zaraz się zatrzymuję i biegnę po przyczepę, plus na dodatek pogadam sobie z Markiem. Witam pana Marka, gdzieś pan był, jak pana nie było?
Witam, no a byłem tu i byłem tam, wszędzie byłem. Ale widzę u ciebie żniwa pełną parą. Ostatni kosiłeś koło mnie, wczoraj dwa pola dalej i dzisiaj tutaj, co tak dziwnie.
A no bo ostatnio to mnie deszcz wygonił, to zdążyłem tylko te przy twoim płocie wykosić, a wczoraj zapomniałem o tym, że mam tu jeszcze jedno pole i pojechałem do Adama kosić. No a dzisiaj sobie wróciłem, wykoszę tutaj i lecę na kolejne.
Tyle masz pół, że nie wiesz, gdzie masz kosić? A co tu teraz coś ci się zepsuło, czy dlaczego tak stanąłeś?
Nie, całe szczęście nic się nie zepsuło, po prostu pełen zbiornik mam i właśnie szedłem po traktor.
A Adam ci nie pomaga?
Pomaga, ale on ma teraz obrządek w kurniku i jak skończy, to przyjedzie mi pomóc, ale z racji, że nie chce mi się na niego czekać, to wolę pojechać w pole wykosić i jak mam pełen zbiornik, to biegnę po traktor, a potem Adam już resztę ogarnia. A ty co z naszym maluchem? Wiesz coś na jego temat?
Ty, no coś mi nie pasuje.
Dzwoniłem do niego miesiąc temu i mówił, że zaraz będzie zrobiony. No i do dzisiaj się nie odezwał. Chyba któregoś dnia podjedziemy do niego i zobaczymy, co on to robi, bo coś się obawiam, że ten maluch to tylko u niego stoi.
No to podjedziemy. U mnie to widzowie się wypytują, co z tym maluchem i kiedy on w końcu będzie, a ty jak tam u ciebie tunele? Dużo masz palet z nich? Bo u mnie od przenosin coś słabo wszystko rośnie.
No to pewnie ziemię masz do wymiany, u mnie jest elegancko.
Też właśnie tak myślałem, że to wina ziemi. Wcześniej jak rosło na podwórku, to wszystko było dobrze, ale po przenosinach się zepsuło. No dobra, ty nie zabieram ci czasu i lecę, bo mam jeszcze kilka pól do skoszenia, a jutro już planuję na usługach kosić.
Dobra, to leć, jak coś to jeszcze cię będę informował, co z tym maluchem.
Dobra, jak będzie trzeba pojechać, to daj znać. We dwóch to zawsze raźniej.
Raźniej uciekać, nie?
Jakie uciekać, to my byśmy ganiali, a nie uciekali. Jakby było trzeba, to by się wklepało komu trzeba.
Daj spokój, jakbyśmy pojechali to pokojowo, a nie szukać jakichś zaczepek.
No to by się okazało, dobra, lecę.
No leć.
I widzowie w końcu po takim czasie zobaczyliście Marka. No dawno go nie było. A no i dowiedzieliście się, co z maluchem. No co trzeba będzie odwiedzić pana lakiernika i z nim porozmawiać. Dobra, biegnę po traktor z przyczepami i zaraz widzimy się na polu. Chyba ukradli mi czternastkę, nie ma jej nigdzie. Przeszedłem całe gospodarstwo i przyszedłem jeszcze tutaj i nigdzie jej nie ma. No chyba że Adam sobie ją wziął i pojechał do kurnika.
No co trzeba?
Ty czternastką pojechałeś do kurnika?
Nie, a co?
To gdzie ona jest? Ja chodzę po całym gospodarstwie i nigdzie jej nie ma.
Pewnie stoi u mnie na polu. Wczoraj jak kosiłeś u mnie, to ją zostawiłem tam i przesiadłem się do sześćdziesiątki.
Aha, ciekawe, czy dalej tam stoi.
A dlaczego ma nie stać? Myślisz, że ktoś ci ja ukradnie?
Nie wiem, dobra, idę zobaczyć, co tam się dzieje.
Ty, a wiesz, że w silosach już miejsca nie ma?
Jak to? Co już nic więcej tam nie wejdzie?
No ja to wsypałem, co wczoraj ukosiliśmy, no i jeszcze maksymalnie pół przyczepy, ale to maks. Ani grama więcej nie wejdzie.
Co ty gadasz? A ja właśnie ukosiłem zbiornik i zaraz się przenoszę na kolejne pole, to z trzy pełne przyczepy jeszcze będą.
Trzeba będzie na przyczepach zostawić i schować w stodole.
No innego wyjścia nie mamy. Trzeba było ten dodatkowy silos postawić. No dobra, działaj tam. Ja idę po czternastkę.
A gdzie ty teraz tam kosisz?
Za Marka stodołą mam jeszcze jedno pole i o nim ostatnio zapomniałem, to dzisiaj je koszę.
Dobra, elo.
Dobra, stoi moja zguba. Ostatnio pytałem się was, czy można jeździć z headerem po drodze i powiedzieliście mi, że średnio, ale ja tam zbyt dużo po tej drodze nie jeżdżę, więc nie ma co się bawić w zdejmowanie headera. Jeszcze jakbym jeździł po jakichś krajówkach czy innych tego typu drogach, a ja tutaj jeżdżę po takim zadupiu, to szkoda czasu na to, więc nawet jak będę jechał do Kazika, to też headera nie będę ściągał, to jest tylko kawałek dalej, to nic się nie stanie. Dobra, pole skoszone. Czternastkę tutaj zostawiam, potem powiem Adamowi, żeby ją stad zabrał, a ja teraz jadę na pole za płotem.
Ogólnie powiem wam, że dzisiaj jakoś mniej nagrywam, no bo to ciągle siedzę w tym kombajnie, ciągle te same pola i jakoś też nie mam zbytnio nic ciekawego do powiedzenia, więc jak odcinek wyjdzie jakiś krótki, to sorry, ale no zaraz koniec żniw, zajmiemy się pracami polowymi, to może będzie się wtedy więcej działo. A i zgaduję, że Adam to raczej nic nie nagrywa, bo ciągle siedzi w kurniku, a tam to się nic nie dzieje. Ale sobie drogę wybrałem, no już chyba by było lepiej, jakbym po polu jechał.
O, Jarek już ma pełen zbiornik, trzeba podjechać. Widziałem, widzowie, wasze oferty z przyczepami. I dzięki, że tak od razu mi coś zaoferowaliście. No jakby się udało tak z Jarkiem dogadać, że jak on będzie miał wypożyczoną lawetę, to wtedy to któregoś z was po nią przyjechać. To by było fajnie. Ale chyba Jarek na razie nic nie będzie sprowadzał to i nie będzie lawety.
Tak się zastanawiam, no bo już pierwszy zbiornik wysypałem. Zaraz będzie drugi, a tu jeszcze pół pola do skoszenia. I gdzie ja to wszystko będę trzymał? Na przyczepach nie mogę, no bo ich potrzebuję to przewozu bel albo palet. A no i ja jeszcze chciałem dokupić trochę od rolników zboża, żeby mieć na przyszłość i nie wiem, co tu zrobić. Sypać na ziemię? No chyba innego wyjścia nie mam. W stodole położę plandekę tą, którą mam na strychu i tak o będę sypał. I w razie czego jak tylko będzie robiło się miejsce w kurniku, to będę woził. No ale że my tak szybko zapełniliśmy tamte dwa silosy, to jestem w szoku. No na następny sezon trzeba będzie postawić jakiegoś bydlaka. Adam pojechał z dużą przyczepą. Jak uda mu się ją całą wysypać, to będzie całkiem fajnie, a jeśli nie, no to zostanie mi tylko sypanie na ziemię. No a co wy uważacie o takim trzymaniu zboża? Macie u siebie w stodołach tak oluzem rozrzucone zboże? Może źle to powiedziałem. Nie, że rozsypane na wszystkie strony, chodziło mi o to, że no na pryzmie w stodole nasypane. I sobie stoję, mam pełen zbiornik, a Adama nie ma. Nie chce mi się już iść po traktor, bo wiem, że mam czas. I tak zdążę jeszcze dzisiaj pojechać na ostatnie pole. Tutaj został mi w tamtą i z powrotem. Kolejne pole jest malutkie, więc dzisiaj na sto procent wszystko będzie wykoszone.
Słabiutko, Jarek nie będzie zadowolony. Pół przyczepy zostało, no co nic się nie poradzi. Silosy mają ograniczone miejsce i tyle. Do kosza tak samo więcej nie wejdzie. Nawet już nie chcę iść, dobra, zamykam go i jadę na pole.
O, w końcu przyjechał. Ile to trzeba na niego było czekać. Ale sprzętu to on nie szanuje. Zobaczcie, jak on jeździ. Połowę przyczepy przywiózł. No ciekaw jestem, czy ja to wszystko pomieszczę. Dobrze by było, jakby się udało wszystko z tego pola na niej zmieścić i tylko zostałoby z tamtego jednego małego. To najwyżej dwie przyczepy będę miał zajęte, a trzecią będę mógł belki wozić, no chyba że wysypię wszystko na ziemię i tyle. Ale to taki plan mi się bardzo nie podoba. Chyba zacznę namawiać Adama, żeby więcej zboża dawał kurom, bo trzeba będzie miejsce na przyczepach zrobić.
Dobra, pole skoszone. To, co mam w zbiorniku, na sto procent się zmieści na przyczepie. Ale jak ja wykoszę jeszcze jedno pole, to na pewno będę musiał jeszcze jedną wziąć. Ale w sumie to czekaj. Przecież pod czternastkę jest podpięta, co na nią już sypałem, tylko ją uzupełnić. No ale i tak mam dwie przyczepy zajęte. Dobra, nic nie wymyślę. Ty za Markiem na polu stoi czternastka z przyczepami. Tam jedna jest w połowie pełna. To weź odczep pustą i podepnij pod ten zestaw tą, co teraz masz, i stój tak przygotowany na gospodarstwie, w razie czego zadzwonię, bo jadę na to nowe pole i wydaje mi się, że je złapię w zbiornik, ale w razie gdyby mi się nie udało, to przyjedziesz.
Dobra.
Przepuszczę tego narwańca, bo jeszcze mnie strąbi czy coś. Jadę teraz na ostatnie moje pole. Liczę na to, że uda mi się je zmieścić w zbiornik, no bo nie chcę na darmo gonić tam ciągnika, bo ono jest małe i wydaje mi się, że tam on nie będzie potrzebny. Skończyłem. No dosłownie zrobiłem trzy przejazdy i pole skoszone. No i dobra, ja wracam do domu, a z wami się żegnam. Jak coś ciekawego się wydarzy, to będziecie to najwyżej widzieć w kolejnym odcinku. Jak dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie w komentarzu koniec żniw, a ja przypnę wam serduszko. Dzięki za oglądanie, do następnego, cześć!